Ciepłe, radosne spotkanie i pyszne jedzenie zostało po raz kolejny zorganizowane dla naszych podopiecznych dzięki wsparciu Fundacji Biedronki, która opłaciła obiad świąteczny w ramach akcji Jajeczko. Nasza Fundacja Prometeusz-Zdrowie Seniora troszczy się o osoby starsze, biedne i samotne. Dlatego tak ważne jest dla nich, aby przed świętami wielkanocnymi przebywali wśród przyjaznych ludzi, czuli się jak w gronie rodziny, otrzymywali ciepło i uwagę.
Witam Was, seniorów, i witam wszystkich naszych gości, którzy przyszli, żeby razem z nami spędzić ten popołudnie.
Dzień dobry. Chciałam w imieniu e, Fundacja e, życzyć Wam wszystkich e, wesołych e, świąt. Cieszę się bardzo, że Was widzę, um, bo bardzo dużo ludzi pomagamy fundacja, nie tylko ja, bardzo dużo. I pracujemy z całym sercem dla Was wszystkich.
Oprócz pysznego jedzenia goście, a było ich sześćdziesiąt pięć osób, mogli wspólnie zaśpiewać ulubione pieśni z utalentowanym piosenkarzem, który w wykonanie każdej piosenki wkładał całe serce, poruszając serca gości, którzy nie mogli powstrzymać się od wspólnego śpiewania. Gdy świąteczne spotkanie dobiegło końca, każdy z obecnych seniorów został obdarowany smakowitym podarunkiem.